Już są? Kurczę. Spóźniłem się 2 minuty, już jest nawet jeden like. Czekamy chwilę, czy jedziemy od razu? Bo mamy jakieś pół godziny, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Dajcie znać. O kurczę, czekajcie, bo coś mi tu odpaliło i słyszę sam siebie. Bum. Czekaj. Alright, I got it. Jest czat? Jest czat. Są ludzie, są ludzie. Dobra. Nie wiem, czy będzie teraz dużo osób o tej porze, więc robię sobie po prostu live'a i sobie to nagram też na kanał. Ale tu mogłoby być trochę jaśniej. No i jest jaśniej. Dobra. Jest iPad. Wszystko jest. Dalej dwie osoby. Dobra. AirPodsy Pro. A gdzie są dwójeczki? Tu są dwójeczki. Mamy tu dwójeczki, żeby były w kadrze. Tak wyglądają pudełko od AirPods Pro trójki. Chyba jest mniejsze od dwójki. AirPods Pro nalepek już też nie ma w AirPodsach. Ogromna instrukcja. Chcecie zobaczyć instrukcję od AirPods Pro? Co jest fajne, że można AirPods Pro ładować na trzy sposoby, w dwójkach też to już jest, czyli kablem USB-C, ładowarką MagSafe, zwykłą w sumie ładowarką bezprzewodową też, czyli na cztery w sumie już sposoby i na od ładowarki ładowarką od Apple Watcha, więc to jest fajne. Tu jest nowy rodzaj parowania, czyli podwójne tapnięcie na otwartej obudowie, bo tutaj nie będzie już przycisków. W sensie nie ma już przycisków na nowych. I sterowanie jest takie samo. Ale nie ma pokazanego włączania automatycznego live translation, tłumaczenia na żywo, ale za to mamy informację, że jest teraz 5 rozmiarów gumek. Zaraz zobaczymy, ponoć te gumki też są lepsze, bo są wypełnione pianką. Zaraz to porównamy z Pro dwójkami. Dobra, papierki mamy ogarnięte.
Cześć, cześć, cześć. Kto? Emo Girl? Emo Girl? Cześć, cześć. I mamy same AirPodsy w papiereczku. Śliczne jak nie wiem co, jak mydełko. Papierek. Papier też jest trochę jakby wzmocniony, żeby już tak łatwo go nie zniszczyć. No, normalny już by się rozerwał, a ten jeszcze się trzyma. Jest AirPods. Jeszcze szybko zajrzyjmy na te gumki. Nie ma kabla już? Nie dają? Kurczę, znowu trzeba kabel kupować. Ja pierdziel. Dobra. Już wam tu pokażę, tylko nagram gumeczki. 4 rodzaje plus piąte nałożone na słuchawki już, więc tutaj każdy coś znajdzie dla siebie. Od razu sprawdźmy to wypełnienie, czy są bardziej wypełnione faktycznie. Nie widzę tutaj, żeby były grubsze od tych normalnych. Raczej wyglądają tak samo. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale zaraz porównamy sobie, bo mam też dwójeczki tutaj. Dobra, to zamkniemy. Ok, czyli nie ma już kabla. Są same słuchawki. Pyk. Same słuchaweczki. Bez przycisku już, z uchwytem na smycz, z USB-C. Dioda też jest troszeczkę inna. Tutaj spód jest taki sam. O, chce się mi podładować z tym iPhone'em. Mam nadzieję, że mi nie zacięło tutaj live'a. Dajcie znać, czy cały czas jestem. No i tutaj mogę Wam pokazać. To są nowe, to są stare pudełko. Nawet jest chyba troszkę większe od nowych. Z tyłu nie ma przycisku. O, ktoś mi wbił 12 zł. Kurczę, Dominika, dziękuję. Będę miał na kawę. Więc trochę większe. Grubość chyba taka sama. Tutaj to samo. Uchwyt na tą smyczkę i spód, głośniki, mikrofon. Znaczy w sumie same chyba głośniki i troszkę inne. Aha, bo tu mam jeszcze stare na USB-C, więc dwójka też już była na USB-C, te Pro, tylko ja już miałem tą poprzednią wersję z Lightningiem i nie wymieniałem ich, bo i tak przecież ładuję bezprzewodowo głównie. Więc tak wygląda USB-C. Sama słuchawka. Troszkę inaczej ta gumka jest tutaj. O, i tak samo tu i też jest takie jakby płytsze. Mi się przynajmniej wydaje.
Znowu, znowu chcę się łączyć tutaj. Come on! Nie łącz się. Porównajmy. Wielkością są takie same, tylko jest inaczej ułożenie gumki. Czy to ja się ściąłem? Dobra. To jest trójeczka, to jest dwójeczka. Gumka jest tak jakby wycelowana w innym kierunku w porównaniu do dwójki. Cała reszta jest taka praktycznie. Dwójkę w lewe.